Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotujemy sobie bułeczki drożdżowe z serem, tak zwane ślimaczki. Do przygotowania będziemy potrzebowali tak. Tutaj mam około pół kilograma mąki tortowej plus dwie łyżki do podsypywania, dwa jajka. Tutaj jest mniej więcej jedna trzecia szklanki cukru, jeden cukier waniliowy, szklanka ciepłego mleka, siedemdziesiąt gramów masła rozpuszczonego i ostudzonego już, pół kostki drożdży, pięćdziesiąt gram mniej więcej. Do nadzienia serowego tutaj mam dwie kostki sera po dwieście pięćdziesiąt gram, czyli pół kilo razem. Jedno żółtko. Tutaj mam cztery łyżki zwykłego cukru i do tego wsypałam sobie jeszcze jedną łyżeczkę cynamonu. I później na sam koniec do posmarowania bułeczek przed pieczeniem będziemy potrzebowali dwa białka. Przygotujemy sobie teraz rozczyn. Do miseczki wkruszamy drożdże. Dodajemy dwie łyżki cukru. Dodajemy całe mleko. I tak z łyżkę mąki, taką pełną. Pamiętajmy, aby mleko nie było za ciepłe, w przeciwnym razie drożdże mogą nam się zaparzyć. Rozrabiamy to sobie wszystko do momentu rozpuszczenia się drożdży. Następnie nakrywamy ściereczką i zostawiamy w ciepłe miejsce na około piętnaście dwadzieścia minut do wyrośnięcia. W międzyczasie przygotujemy sobie ser. Do miski wrzucamy serek. Dodajemy żółtko. Dodajemy cukier oraz cynamon i mieszamy sobie dokładnie. Serek mamy już ładnie rozrobiony. Teraz wracamy do przygotowania naszego ciasta drożdżowego. Zaczniemy od ubicia sobie jajek razem z resztą cukru, która nam została, i z cukrem waniliowym. Ubijamy na puszystą masę.
Nasze jajka mamy już ubite na piękną, puszystą masę. Teraz możemy przystąpić do przygotowywania ciasta. Nasz zaczyn pięknie wyrósł, proszę zobaczyć. Kilkakrotnie powiększył swoją objętość i teraz będziemy dodawać do niego po trochu mąki oraz masę jajeczną. Ciasto fajnie nam się wyrabia. Ja podsypałam tutaj jeszcze odrobinę mąki. Wyrobiamy do momentu, gdy będzie nam odchodziło ono od ręki. Ciasto pięknie odchodzi od ręki. Teraz zostawimy je tak na dziesięć minut, żeby sobie troszkę podrosło. Po około piętnastu minutach nasze ciasto pięknie wyrosło. Teraz wyłożymy je sobie na posypaną mąką stolnicę. I jeszcze chwilkę będziemy je przerabiać. Przerobione ciasto będziemy sobie teraz wałkować na taki jeden duży placek o grubości około centymetra. Nasze ciasto drożdżowe uformowałam sobie w kształcie prostokąta. Teraz będziemy wykładać na niego ser. Ser rozprowadzamy równomiernie po cieście.
Nasz ser mamy już rozprowadzony. Pamiętajmy, żeby z góry i z dołu zostawić około centymetra wolnego paska tutaj od brzegu. I teraz zawijamy sobie nasze ciasto. Teraz będziemy kroić krążki. Mniej więcej dwa i pół centymetra, trzy centymetry szerokie maks. Nasze ślimaczki mamy już na wyłożonej papierem blaszce do pieczenia. Celowo zostawiłam takie duże odstępy, ponieważ one jeszcze nam sporo podrosną, a nie chcielibyśmy, żeby one nam się posklejały. Tak więc zostawiamy je jeszcze mniej więcej na dwadzieścia minut do wyrośnięcia i następnie będziemy je piec. Moje bułeczki już ślicznie podrosły. Teraz będziemy je smarować. Tutaj mam rozmącone białko. A następnie będziemy je piec w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni. Grzanie góra-dół. Przez około dwadzieścia minut. Bułeczki są już gotowe. W całym domu przepięknie pachnie cynamonem. Jeśli go nie lubicie, po prostu go pomińcie. Bułeczki wyjdą równie pyszne. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają. Ja sobie przyozdobiłam tutaj lukrem. Mam nadzieję, że będą Wam smakować. Spróbujcie koniecznie mojego przepisu. Smacznego!